Cześć. Nazywam się Luna Black. Mam szesnaście lat. Moi rodzice nie żyją od piętnastu lat. A oto moja historia. No, dobrze, opiekuj się Luną, dobra? Na pewno się nią zaopiekuję. To pa, mamo, tato, będę za wami strasznie tęsknić.
Pa, pamiętasz, za tydzień wrócimy.
Chodź już. Ale... No chodź, zobaczysz się z nimi za tydzień. No dobra. Chodź, odejdziemy na bok. Nie możesz chodzić sama na ulicę. Dobrze. To pa, kochanie. Pa, mamo. Świetnie się zapowiada, prawda? Racja. Mam nadzieję, że wrócimy cały i zdrowi.
Ty, ty!
Co to jest? Co to? Mamo, nie! Puszczaj mnie! Co do mamy, mamo! Co jej się coś stało?
Czekaj, czekaj, uważaj, tam jest jezdnia!
Musisz zadzwonić na pogotowie, mamo! Mamo, tato! I taka była moja historia. Jak będzie dalej, sami się przekonacie.